Tekst dnia świra angielski. Może powtórzymy angielski? Nie no, co ty, tato? No odmień być. No daj spokój. No odmień, no. Weź się, tato. Bo nie odmienisz. Ta, nie odmienię. No to odmień. I, no I. M, no M. No I am. No wiem. I am. You are. You are. No sam powiem, ale nie mówisz. Bo ty, co ja, co ja? Mnie stresujesz. Ja cię stresuję. Kurwa, ucz się tego w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach. Ta, krew od razu. Nibo czego to jest odmiana? No jak czego? No jakiego słowa? No słowa normalnie. Posiłkowego. No. Jakiego? Posiłkowego. Jakiego posiłkowego? I, to, am, to be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś. A teraz tekst Wszyscy jesteśmy Chrystusami. Drapacze chmur, między nimi rozwinięta jest lina. Po tej linie idzie linoskoczek. W tym samym czasie w Warszawie, na Starym Mieście, w bramie, pijana staruszka obciąga facetowi laskę. W co łączy tych obu mężczyzn? Jedna myśl. Jaka? Nie sojrzeć w dół. Ho! No i na tyle.